Hejka, w dzisiejszym filmie opowiem Wam o tym, jak to jest być z mojej perspektywy makijażystką, no i zdradzę Wam, dlaczego kocham swoją pracę. Pewnie sobie teraz myślicie, czy można kochać swoją pracę? A jednak Karolina, tam z tyłu ją widać, nagrywa nam wszystko. Dla mnie makijaż to coś więcej niż nakładanie kosmetyków. To moja pasja, to tworzenie najpiękniejszych wspomnień i dodawanie pewności siebie każdej kobiecie, którą upiększam. Tutaj akurat tworzę taki makijaż wieczorowy, ale moim ulubionym typem makijażu jest makijaż ślubny. Cieszę się, że mogę dołożyć taką swoją cegiełkę do tego, by ten najważniejszy dzień w życiu moich panien młodych był jeszcze piękniejszy. Uwielbiam, kiedy patrzą w lustro i czują się najpiękniej na świecie. Poza tym prowadzę szkolenia, gdzie dzielę się swoją wiedzą i pasją. Czerpię radość z tego, że uczę innych, jak wydobywać piękno za pomocą makijażu. Uwielbiam widzieć, jak moje kursantki rozwijają swoje umiejętności. Uwielbiam patrzeć, jak spełniają swoje marzenia o pracy w branży beauty jako makijażystka. Dla mnie makijaż to nie tylko technika. Ważna jest tutaj umiejętność słuchania, by zrozumieć klientki i ich potrzeby, by one czuły się komfortowo. Każda z tych klientek jest inna, każda twarz jest inna, więc w sumie można powiedzieć, że każdy makijaż tworzy swoją historię. I to jest niesamowite. Moja praca pozwala mi łączyć kreatywność z bliskością ludzi i nie wyobrażam sobie inaczej. Pomimo że czasem wstaję naprawdę bardzo wcześnie rano, no bo na przykład muszę dojechać do moich klientek. Jeśli macie jakieś pytania, chcielibyście dowiedzieć się czegoś więcej o pracy makijażystki lub jeśli interesują Was moje szkolenia, które w sumie to prowadzę razem z Karoliną, to piszcie w komentarzach lub kontaktujcie się z nami na naszych Instagramach. Dzięki, że jesteście, widzimy się w kolejnym filmie. A tutaj szybciutko łapcie efekt końcowy, taka propozycja makijażu idealna na Sylwestra.